Chyba jeszcze. Zaraz będę opowiadać. Więc jak widać, minęło może prawie godzinkę. I proszę bardzo, niebo jest niebieściutkie. A jak pokazywałam z rana, było czarne. Z rana to znaczy po 6 rano, nie? 6 rano było czarniutkie niebo. Tak wygląda teraz.
No i troszkę nagram. Nie nagrywałam całej trasy. Sorry za tą moją rękę. Nie nagrywałam całej trasy do pracy, bo było zbyt ciemno. Bo to wcześnie rano, to jednak niestety, ale nic nie byłoby widać z autobusu. Było zbyt czarno, żebym trasę nagrała w drodze do. Tak jak w poprzednim wideo nagrałam drogę z pracy. Po prostu widok z autobusu. Tak, teraz z rana nic nie nagrywałam, bo zbyt czarno było widać. Zresztą pokazałam niebo, jakie czarne było. Normalnie kto by się spodziewał, że o 6 rano będzie tak czarne niebo. A było. Teraz już koło 7. Jest 7 godzina. No to o 7 już się rozjaśnia. Teraz można byłoby nagrywać, a teraz to już jestem w drodze do... Znaczy w drodze, no. Teraz to już moja droga do pracy. Na piechotę resztę. Także już nie ma praktycznie co pokazywać, bo to nic ciekawego. Co tu mam pokazać? Teraz co? Pokażę, jak idę do pracy? Chyba że to. No co tutaj ciekawego mogę pokazać? Nic ciekawego tu nie ma raczej. Tylko budynki produkcyjne i to wszystko. No.
Śmiga sobie już jakiś pracownik samochodzikiem. Nie taką paleciakiem takim. Palety już przygotowuję. Dlatego taki hałas. Tutaj hałas jest, bo już produkcja trwa. Właściwie niektóre firmy to od 6 rano już funkcjonują. Takie większej produkcji. No i właściwie tu nie mam co ciekawego do pokazania, bo co? Nie mam co opowiadać, bo nie wiem, co bym mogła jeszcze tu opowiedzieć. Tam jakieś płyty się budują do budowy, jakieś z drewna. Tutaj do sklepu, do sklepów. Palety. Tutaj no, co bym mogła pokazać i powiedzieć? No chyba nic ciekawego, no. Farmaceutyczne pewnie jakieś firmy tu są. Oprócz tej firmy, której akurat ja pracuję, to innych firm nie znam. Więc nie będę komentować, co tutaj jest. Nie komentuję, bo co bym mogła opowiedzieć? Nie znam. To przeważnie produkcja. Produkcję lekarstw albo produkcję papierosów może są. Produkcyjne firmy różnych rzeczy. Jakieś hurtownie. Niektóre to hurtownie. Co niektóre są. O, zobaczcie, jaka kałuża zamarznięta. O, to jest zamarznięta, to jest mróz. Lód, o. A jeszcze nie ma minusowych stopni. No ale przy gruncie jest zimno. Hurtownia. Tu jest więcej hurtowni. Oprócz produkcji to jeszcze hurtownie są.
Hurtownie magazynów. Znaczy magazynów, w sensie jakieś papiernicze. Dystrybucja pewnie papiernicze. Różne tutaj są firmy. Na Kokoszkach to są różne firmy. Może równie ciekawe, ale nie będę opowiadać, bo szczerze mówiąc nie wiem do końca, co może być. No dobrze. Co bym mogła jeszcze? Chyba to wszystko na razie. A jak coś będzie ciekawego, to jeszcze opowiem. I teraz z drugiej strony, bo tu już jestem blisko mojej pracy, to już w pracy nie mogę pokazywać. Niestety. Nie pytajcie mnie dlaczego, bo to jest ewidentne. Niestety w pracy nie pokażę. W środku, na zewnątrz budynki jeszcze mogę, ale nie, w środku nie mogę. O. Tutaj się budują. Jeszcze się buduje coś. Następna będzie jakieś coś. Nie podpowiadam, bo nie wiem. Na razie widać jakąś budowę, która trwa. I tu będzie też jakieś duże coś. Także na razie życzę miłego dnia lub miłego wieczoru, a przede wszystkim co? Miłego oglądania. I zapraszam, jak zwykle, wiem, że to jest nudne, przypomnę o tej subskrypcji kanału.